Przede wszystkim bardzo Wam dziękujemy za Wasze świadectwo. Świadectwo odpowiedzi na Boże objawienie. To nie była odpowiedź Heroda, to nie jest odpowiedź nawet uczonych w piśmie faryzeuszy, którzy mieli wiedzę, a jednak nie trafili do Betlejem. To jest odpowiedź taka jak pasterzy, jak mędrców. Jesteśmy razem na Boże zaproszenie, na Boże objawienie. Radujmy się tym, że On pragnie nas przyjąć po to, by nam błogosławić i nas umocnić. Życzymy Wam wszystkim tego Bożego błogosławieństwa, które przyniesie nam wszystkim pokój, przyniesie nadzieję, przyniesie jedność, przyniesie nam w naszej codzienności Jego moc, Jego siłę, dzięki której trudy życia będziemy pokonywać. Niech nam wszystkim Pan Bóg błogosławi. Jeszcze raz bardzo serdecznie za Waszą obecność, świadectwo. Dziękuję. Szczęść Boże. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Zostańmy w pokoju z Chrystusem. I w tym pokoju z Chrystusem kolędujmy wspólnie i radujmy się tym pięknym dniem.